Ladies and gentlemen, it's match day.
Witam serdecznie, z tej strony Bimbaj, trener Bimbaj, żeby nie było. Jak widzieliście na poprzednim streamie, w tym sezonie został, została wbita już pierwsza dywizja. Natomiast dzisiaj mamy poniedziałek i z kolei mój team już zaczyna walczyć o ranking. Udało się jakoś. Żadnego chyba meczu nie przegrałem, nawet nie zremisowałem. Chyba dwie bramki tylko straciłem przez chyba dwanaście meczy. Coś takiego. Zerknę. A dobra, nie będę się chwalił. Kto będzie chciał, to sobie zaluka. Co dzisiaj mamy? Dzisiaj mamy natomiast wcześnie rano, <laughs> przed pracą, czwarta rano, yy, zaraz jadę do pracy. Wstanę wcześniej, nagram materiał, bo to taki profesjonalny. Telefony urywają się od rana. Nie, panie, panie, kiedy paczka? Ja mówię, panie, gdzie ty żyjesz? A on mówi, ja w Australii. Ja mówię, nie, to u nas nie, ja dopiero zaraz wstanę, nie? Aha, aha. Ja, dobra, zobaczmy te eventy. Z eventu mamy... W sumie nie wiem co. O, tutaj można wygrać skilla chyba. Kurczę, mi brakuje tych skilli. Chenzil to był już. Nie wiem, czy ja, czy ja chcę to omawiać, panowie i panie, bo ja nawet nie wiem, co było, co, co nie było i takie tam. To sobie sami ogarniecie. Ja tego nie gram, nie mam czasu zwyczajnie. Natomiast paczuszki to jest najważniejsze. A jeszcze eFootball Points zobaczmy. Jeszcze zobaczmy eFootball Pointsy. Były problemy techniczne. Skończyłem na eFootball Pointsach. No to zerknijmy. No to nie, nie ma nic. Dobra. No nie, nie ma. Mm. Arsenal to był. Japonia też. Tutaj miałem przelecieć sobie jeszcze bardziej dokładnie, ale ale z tego to już nikogo nie znalazłem. Oprócz tych trzech wartych uwagi.
O, reszta am- amatorzy, amatorzy. Tak, mamy dwie paczki. Mamy paczkę Juventusu i mamy paczkę Lux zawodniczków z Włoch. Dobra, przejdźmy sobie najpierw do, do tego, do Włoch. Biraghi, tak? Biraghi. Biraghi. Hmm. Będzie szybkie przyspieszenie, jakieś rzutki. Jest w porządku taki obrońca. Te atrybuty nawet mu wysokie podejdą, no to szybkość, przyspieszenie, żeby dorzucić w obronie taki sobie. Nie wygląda źle. Tak jest, sześć plus, może siedem minus. Skilli mu brakuje, ale to się nie opłaca. No, sześć plus. Skilli mu brakuje trochę. Posz, obrońca środkowy. O, ten już fajny jest taki. Taki siedem minus. Taki siedem minus. Extra frontman. No, taki siedem minus. Dobrze nawet wygląda, ale też się nie opłaca skilli ładować w niego. Cristante. Destroyer. D M F. Nie no, skille ma niskie, coś tam podania ma. Defensywne wysokie nawet. Tak w porządku wygląda, ale brak skilli i, i nawet nie opłaca mu się rozbudowywać. Takie szóstka. Mm, taki słaby. Taki, no na pewno nie, nie wybitny. Taka szóstka. Felipe Anderson. Ten też w ogóle nie.
No grać, no to na, na lewym R W F-ie. <laughs> Lewym R W F-ie. <laughs> L W F-ie. No ale dwie nogi ma. Gówniane skille. Wysoki balans. Hmm. Taka szóstka. Elmas. Mm. Hole player. High. Szybki nawet jak na hole playera. Podania są nawet w porządku. No, taka sześć, sześć plus. Nic specjalnego. sześć plus. Arek Milik. Hmm. Brakuje mu troszkę Aerial Superiority. Jak mu się to doda. On skilli nie ma złych, ale jak mu się doda Aerial Superiority, to już będzie z fajnym kolesiem. Nie będzie to poziom Dzeko, tego co ja nim gram, bo on chyba będzie miał nawet ten sam, ten sam overall co mój y, Dzeko. Dobrze ten Arek Milik wygląda. Na pewno Dzeko ma lepsze podania. No, tutaj jest Dzeko lepszy. Ale czy Arka bym rozbudowywał skillami tutaj? Nie, też szkoda kasy troszkę, bo, bo te atrybuty do podań ma niskie, to ważne dla targetmana, żeby jeszcze miał, mógł cokolwiek zrobić na ziemi. Ale na pewno y, Arek będzie miał lepszy finishing niż Dzeko. Na pewno będzie miał lepsze przyspieszenie i szybkość niż Dzeko. Ale reszta, no to już Dzeko, Dzeko wygrywa. Balans też ma chyba lepszy Arek niż, niż Dzeko. Ale to jest mocna karta. To jest mocna karta. No i ta noga medium. Nie, nie pamiętam jaką Dzeko miał, ale... No ale Dzeko zjada Arka, jeśli chodzi o podania. Natomiast to jest mocna karta. To ja bym ją chciał. To jest takie, dla mnie to jest takie, kurczę, no osiem minus, może osiem nawet. osiem minus, może osiem i ja bym mu to rzucił do Aerial Superiority, tu by nie było mi szkoda. Ale czy, czy inne? Czy jakiś true passing? One touch pass? Ale to, to, to tylko bym dorzucił mu, jakbym nie miał na przykład y, Dzeko w swoim składzie, to bym mu dorzucił. No ale mam tego Dzeko i Yy, kurczę, nie wiem, ale jak nie macie żadnego targetmana, nie macie tego Dzeko, co ja mam, no to śmiało, śmiało możecie mu dorzucać. Nie, nie, nie dorzucać, nie dorzucać. Tylko Aerial Superiority, więcej nie, bo szkoda kasy, bo tam macie za jakieś tam G P pointsy, macie Giroud, macie Dzeko normalną wersję. Yy, to temu nie dorzucać, troszkę szkoda. Ale bardzo dobry traf, taka ósemka dla mnie. Mm, Koopmeiners. Mm, kurde, ten jak fajne skille ma, o, zajebiste ma. Zajebisty zawodnik. No, ta noga troszkę medium. Gdzieś tam powoduje, że na pewno nie top, topowy, ale też, też szkoda by było, żeby mu dorzucać jakiekolwiek skille, bo przez atrybuty, tylko że atrybuty nie dojadą i, i, i tyle, nie? Znaczy nie dojadą, no kurwa, no będą zajebiste miały poziom, ale to nie jest topowym. Ale to jest taka, tutaj z tego co widzę, taki osiem plus. Też nie dorzucać mu żadnych skilli, bo szkoda kasy, ale takie osiem plus. Kurwa, solidne. Solidnie wygląda, to skille w chuj ma to zajebiste dobre. Bardzo dobrze wygląda, takie osiem plus. Fajny, fajny zawodnik. Musso, to, to nie wiem. Tonali. Tonali też jest super. Tonali jest super, tylko że... Tylko że... On jako Anchorman atrybuty będzie miał fajne, to wszystko fajne będzie, to nie będzie topowe, ale będzie miał fajne. Czy opłaca się go rozbudowywać? Yy, nie sądzę, ale... Ale... Skille ma super. Atrybuty też fajne będą. Tylko że właśnie o to chodzi, że skille ma jako Anchorman na D M F-ie ma bardziej do rozgrywania niż, yy, niż do bronienia. Ja chyba wolę bardziej w stronę Casemiro. Ale jako C M F, jako C M F byłby super tutaj. Jako C M F byłby super. Tylko ja, ja nie grałem C M F-em, Anchormanem nigdy. Ale to nie, to nie musi być źle. Mo, taki Casemiro na przykład i z Tonalim. Tylko że Tonali na C M F-ie.
No ma, do, ma skill do wyprowadzania, interception ma. Speed, szybkość. Kurczę, fajny zawodnik. Jak Koop, mm, Koopmeiners osiem, osiem dostał, tak? Czy osiem plus? No to Tonali to samo, z osiem plus. Noga troszkę taka high, nie jest very high, ale, ale super zawodnik. To są, kurczę, Skriniar. No i Skriniar to będzie topowym obrońcą. Skille to jest bardzo dużo do poprawy, jeśli chodzi o skille. No ale yy, Skriniar jest tego wart. Dostaniecie topowego obrońcę, który ma zajebistą szybkość, takie sobie przyspieszenie, ale no, podobnie ma Koulibaly, też zajebista szybkość, takie sobie przyspieszenie, ale ma tutaj te atrybuty defensywne dojdą na bardzo wysoki poziom. Physical contact. Jest super zawodnik. Ta noga troszkę medium. <clears throat> To lepiej na tym prawym C B ku ustawić go. Ale Skriniar w tej wersji, kurczę, no dziewięć plus. dziewięć plus. Albo dziewięć. dziewięć i dorzucić mu trzeba dużo skilli. Nie ma aerial clearance, nie ma interception, nie ma fighting, nie ma fighting spirit. Ale coś bym znalazł, już nie pamiętam, ale... A czemu dorzucić? Ze wszystkimi skillami tymi fajniejszymi, no to takie dziewięć plus. On dojdzie na wysoki poziom. Na zgraniu sto może dziewięć dziewięć mieć nawet. No dziewięć plus dałbym mu z tymi skillami, jeśli dorzucicie mu skille takie typu, dla typowego środkowego obrońcy, bo troszkę mało tego ma. Zajebisty, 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 zajebista paczka w ogóle. Skriniar, Tonali, Koopmeiners, Milik dla mnie, bo ja lubię takich zawodników. No to są dobre trafy, dlatego losujemy, panowie, losujemy. Wiecie, o co chodzi, nie? No. No, takie nie ma co. Podpisałem kontrakty, to gra się. Tylko że ja jestem biedakiem, jeśli chodzi o G P i, i nawet jakbym go rozwinął teraz, troszkę to i tak będzie ok. On będzie grał u mnie. Tylko że ma formę C, no to na razie nie będzie grał, ale go trzymam. Fajna wersja, fajna wersja kolesia. Zajebisty. Biraghi. Ten też się nada. On taki gówniany ten skill, ale to też nie jest zły traf. Tak jak mówiłem wcześniej. No też go zostawiamy.
Musso. No i Musso też zostawię. No, jak będzie miał formę A, no to, to sobie pogra. No nic. Yy, no nie mam co, nie mam co narzekać, bo trafiłem Skriniara. Szkoda. A tam szkoda. Dobrze jest. <laughs> Dobrze, tych, tych trzech mi nie wylosowało. Jeden, dwa, trzy, tutaj gdzieś nie. Ten, no tam Milika bym chciał, ale... Dobra, no nie, nie było jakoś specjalnie źle z tym losowaniem. Dobrze, zadowolony jestem. Mm, aha, tam jeszcze Juventus był. Zobaczmy sobie. Danilo. Danilo mi się sprawdzał w tej formie takiej e, za G P Pointsy, znaczy w tej karcie. On ma super skille do wrzutek, super ma skille do bronienia. Bardzo dobry jest. I na środku obrony może też zagrać. I tu nie będzie jakoś specjalnie odstawał. Kurczę, gdyby nie te atrybuty, które nie dojadą na jakiś tam yy, wysoki, na jakiś mega wysoki poziom, to byłby super zawodnik. No już te, na tą chwilę taka ósemka, to jest fajny traf. Ja bym trafy sobie zostawił. Taka ósemka. Offensive fullback. No taka ósemka, może osiem minus. Tylko też nie opłaca się rozwijać go. Miretti. No, papierosy, alkohol. Sami widzicie, co, co robią z gościem. Bonucci. Bonucci zajebisty. W ogóle ja duet lubiłem strasznie Chiellini Bonucci. No tutaj nie ma co gadać. Zajebiste skille. Słabsza noga, słabsza noga high. Podobna sytuacja jak z Rubenem Diasem. Szybkość i przyspieszenie no, będą dosyć niskie, ale, ale cała reszta no, topowy. Chiellini... Żeby nie zapędzać się nim do przodu gdzieś na połowę, to będzie zajebiście. Takie osiem plus dla mnie. To nie jest Skriniar. Na Skrini macie gotowe tutaj już, z Bonucci macie gotowe skille już. To nie jest Skriniar, ale osiem plus no się należy. Dałbym osiem plus. Dobry, bardzo dobry. Wojtek, Kostić, Pogba, Kostić. Kostić, Kostić. Kosticiem grałem na, na lewej pomocy kiedyś i bardzo byłem z niego zadowolony za, za G P Pointsy.
No Kosti też ma super skille. Na Kleszota ma nawet rzuty wolne, też dobrze wali. Mm. Jak gracie lewym pomocnikiem, jakieś klasyczne cztery cztery dwa gracie i lubicie wrzucać pole karne, no to ten gość jest super. Ten gość jest super. Taka ósemka. Dobry, dobry jest. Fajnie, mi się bardzo fajnie grało. Wrzutki ma bardzo mocne i precyzyjne. Taka ósemka. Pogba. No Pogba też, te atrybuty mu dojdą na światowy poziom. Nie jest to taki top topów eFootball, ale skille ma fajne. Pogba fajny, no teraz takiego miał pecha, bo bodajże teraz wyszedł w głównym składzie Juventusu, w pierwszym składzie od dwa tysiące szesnastego i po dwudziestu minutach znowu kontuzja. Schodził z boiska ze łzami w oczach. Szkoda chłopa. Taki jest troszkę cwaniakiem, jeśli chodzi o social media, ale, ale szkoda chłopaka. Jeśli chodzi o typowo piłkarsko. A takie osiem, może osiem plus. To jest bardzo dobry. O, forma niezachwiana. Nie, nie, to nie, to jest, to jest ta, ta, to losowa, to jest Joker, to ta forma jest. No, może dlatego. O, injury resistance low. Yy, szkoda chłopa. Forma B. No takie osiem plus bym mu dał. Albo osiem może. Box to box. Kurczę, fajny, Pogba fajny. Mm, Locatelli. Też ma fajne skille. Passing, low pass. Kurczę, fajna ta paczka jest, tylko medium ta noga jest. Ale tu bym dał takie osiem minus Locatelliemu. Może, może ósemkę też. Ale bardzo fajna paczka. Vlahović. Goal poacher. No i to sama sytuacja jest jak yy, z, z, ze Skriniarem. Temu to warto dorzucać skille. Ja tam średnio gram goal poacherem, ale ten bym pograł. Dorzucić mu Aerial Superiority i w sumie możecie mu dorzucać co chcecie, bo tutaj atrybuty dojdą na bardzo wysoki poziom. Overall będzie dziewięć dziewięć. No szybkość, przyspieszenie na bardzo wysokim poziomie. sto dziewięćdziesiąt centymetrów wzrostu.
Siła, kicking power, physical contact. Bardzo dobry koleś. Dać mu aerial superiority. Tylko ta noga. Tylko ta noga. No szkoda, szkoda z tą nogą, ale... No ale tak jest. Miał, miałem mu dać już dziewiątkę. No ale dam mu dziewięć minus albo osiem plus za tą nogę tylko. Bardzo dobry koleś. Tego też bym chciał. dwadzieścia dwa lata dopiero. Kurwa, jak to może być potwór. Też losujemy, też losujemy, bo jest do, bardzo dobry, bardzo dobry koleś. Gdzie w ogóle te paczki te, tych Włoch, ale Vlahoviciowi i Skriniarowi opłaca się te, te skille wkładać. Całej reszcie nie, szkoda, ale tym dwóm można. Super zawodnicy, super paczki poniedziałkowe. Wiecie, o co chodzi, nie? Dobrze. Formę A. No to już będzie grał mnie w tym tygodniu. Zaraz sobie zrobimy. dziewięć sześć, no z dziewięć dziewięć będzie miał na maksie. Koń, koń. Tylko muszę się go nauczyć, bo ja potrzebuję gościa, żeby mi się cofnął do grania, a nie, nie mi uciekał. To jest ta różnica. O, Pogba też super. Może zostać. Super, super paczki, panowie, można losować. Ja wiem, że trochę Locatelli też zostaje. Ja wiem, że trochę się podniecam tymi paczkami, bo ludzie mówią, że nie ma co w P S ie robić, ale ja naprawdę <laughs> lubię w to sobie pograć, bo ja lubię piłkę nożną. Nie oczekuję nic więcej niż poza granie w piłkę nożną. Dobra, zróbmy sobie teraz tak. Najpierw zerknijmy sobie, kto tam jest w formie A. To ja sobie go zrobię. Vlahović. No i tylko Vlahović właśnie. Nie ma pieniędzy, żeby mu dodać jakiś skill. No, można mu dodać to właśnie Aerial Superiority. No, nie ma. Będzie super koleś. Yy, dobra, miałem tam też ludzie jakieś wyrzucić ze składu. A, ten zostaje. Ten może zostać. Gosens też, to też. Musso jeszcze się trafił. Locatelli. Pogba, Locatelli, Vlahović. No i ten Skriniar jeszcze. Jak będziemy formę A, to się pobawimy nim. Yy, Vlahović. No to na Vlahovicia wbiję może. Tylko kogo? Kogo ja nie będę potrzebował już więcej?
Gaja, lewy obrońca. Kurczę, fajnie mi się nim grało. E, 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 e. Ten... A ja mam tą jeszcze wersję Dzeko, mam jeszcze. To nie, to tego Dzeko dajemy, dobra. No, tak fajny będzie. osiem jeden. osiem jeden, <laughs> szybkość przyspieszenia osiem pięć. Metr dziewięćdziesiąt wzrostu. Kurwa, dobry koleś. Dobry koleś, tylko że ten gol po czym troszkę nie pasuje, ale to już, to już ja sobie poradzę jakoś. Muszę też troszkę playstyle zmienić i będzie ok. Za Giroud? Yy, nie, za Giroud nie. Może za Cruyffa. Cruyffa. No widzicie, tutaj siedem siedem ma mimo wzrostu, mimo główek, bez R Superiority. Jak mu dołożycie R Superiority, to Vlahović będzie miał osiem siedem. Na goal poachera super. Dobra, ale to zostajemy. Tak zostajemy właśnie. Dobra, to było na tyle. Jeśli się podobało, zostaw lajka, jeśli nie, to nie zostawiaj. <laughs> Dzięki, pozdrawiam, do czwartku. Na razie. E, Bimbaj.